Dupa!
Przestań, koza! Wprowadźmy ludzi do sytuacji, co się dzieje w ogóle.
To chodźcie tu wszyscy.
Nasz kraj jest w niebezpieczeństwie. Geja, dobry duch Polski, nie może znieść patriarchatu i powszechnego szowinizmu. Wysyła 5 magicznych pierścieni, 5 eleganckkim mężczyznom. Z Siedlec, Czarek, z mocą zgrabnych nóżek. Z lasu kabackiego, koza, z mocą dupy. Z Jaworowej, Grześ, z mocą piersi. Z Natolina, Jaok, z mocą japy. Ze Świdnika, Kapica, z mocą damskich rąk. Z połączenia tych 5 mocy powstaje najskuteczniejszy lachon, kapitan kobieta.
Rób kobieto!
Moc należy do was. Kapitan kobieta i kobietarianie. Mamy wszystkich 5 kobietarian, mamy pierścienie. Jeżeli macie jakieś problemy, jeżeli znacie kogoś, kto ma problem z seksistami, faszystami, piszcie nas maile, my będziemy do nich dzwonić, będziemy wysyłali do nich kapitana kobiety, będziemy go przywoływali, będziemy rozwiązywali wszelkie problemy, walczyli z seksizmem. Kapitan kobieta jest kobietą, czy
No może sam zdecydować o tym.
Musimy go wezwać i spytać też.
Tak.
Pyk.
Może wezwiemy i spytamy się.
Dupa!
Po kolei.
Po kolei.
Nóżki.
Dupa!
Pierś!
Japa!
Ręce!
Z połączenia waszych 5 mocy powstaje ja. Kapitan kobieta.
Rób kobieto!
Gotuj obiad.
Na wasze wezwanie pojawiam się ja, kapitan kobieta.
Bardzo mało efektownie, kapitanie, się pojawiłeś.
Jak to się mało efektownie pojawiłem?
Tani trans pod Pałacu Kultury.
No dobra, dzwonimy.
Już jest. Już jestem.
A.
Kapitan kobieta.
Cześć, kapitanie kobieto, co tam słychać?
Bardzo dobrze, dzwonię właśnie do Antoniego Macierewicza.
Na Placu Zbawiciela tam wszystko w porządku?
Tak, bardzo dobrze.
O.
Cii, wszyscy cicho.
Mówmy naraz, wiesz.
Tak, słucham?
Dzień dobry, kapitan kobieta z tej strony. Czy z panem Antonim Macierewiczem rozmawiam?
Słucham.
Panie Antoni, czy pan również działa jako kapitan kobieta, tak jak ja, czy ja jestem jedynym kapitanem kobietą w Polsce?
Przepraszam najmocniej, nie jesteśmy po imieniu, nie wiem, czy pan mógłby się przedstawić?
Kapitan kobieta. Jestem tworzony z połączenia 5 mocy kobietarian. Mocy japy, mocy, brzydkie słowo, przepraszam, ale dupy, piersi, nóżek i rączek.
Rozumiem, dziękuję bardzo.
Dziękuję również. Do usłyszenia. Jak zdążyliście się zorientować? <laughs> Ej, odebrał, dziwne, nie?
To strasznie dziwne.
Pan Antoni Macierewicz nie jest kapitanem kobietą, czyli jest jedyny kapitan kobieta, niepowtarzalny.
Albo jest, tylko nie chciał się przyznać.
Chwila, moment, dokładnie. On nie powiedział, że nie jest.
Nie jest. Nie przytaknął, nie zaprzeczył.
Czyli jest.
Czyli zdemaskowany.
W takim razie jest po naszej stronie. Dziękujemy panu Antoniemu Macierewiczowi. Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy. Już, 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 już.
Czy Antoniego Macierewicza też wzywa się tymi hasłami?
Nie wiem, może on ma inne pierścienie.
I no.
Może ma inne.
Mhm.
Prawdopodobnie, bo nie pojawił się, jak żeśmy użyli naszych sygnałów tutaj.
No właśnie.
Filip, czemu nic nie mówisz?
Bo w zasadzie nie wiem co.
W ogóle to chyba się pochrzaniły te pierścienie, ponieważ ty powinieneś mieć moc.
To znaczy, jak krzyczałem ręce, a mam stopy.
<laughs> To nic dziwnego.
Czyli jak zwykle, nie tak.
Z połączenia waszych pięciu mocy powstaje ja. Kapitan kobieta.
Rób kobieto! Nóżki brzmią...
Jestem! Co mam zrobić?
Nóżki brzmią strasznie, jakby Zbyszek mówił.
Gdzie jest ten... Gdzie jest ten seksista, kozo, kobietarianinie mój drogi?
Kruku, dzwonimy już do Kruku.
Ja dzwonię, kapitan kobieta, ty się zamknij.
Ty się zamknij, ja, bo cię nie wezwę.
Nie możesz mnie nie wzywać.
I kto tu rozdaje karty?
Mogę znaleźć innego kobietarianina, cicho.
Oj, za X-y będą grane.
O, za X, no, za.
Halo?
Halo?
Dzień dobry, jestem kapitan kobieta. Dostałem twój numer, podobno jesteś seksistą i szowinistą męskim.
Tak.
Jak możesz tak robić?
Nie wiem, jak...
Masz się zmienić, poprawić. Szanuj kobiety, szanuj.
Szanuję.
Zrób coś dobrego dziś dla kobiet.
Dobrze.
Co zrobisz?
Uderzę w twarz.
Nie! Coś dobrego, dobrego rób. Zrób za mamę zrób obiad.
No przecież... Nie.
Zrób!
Nie.
No dobrze.
Dobrze.
Okej, to był pierwszy problem rozwiązany przez kapitana kobietę.
Ekspresowo.
Złego początki, no.
Na początku był strasznie niereformowalny, ale potem
Ale tak, szybko, tak.
Potem tak.
zupełnie nie zmienił swojego zachowania i dlatego wygraliśmy.